Cześć, dzisiaj nowy odcinek. No to lecimy z magią. Cześć. Cześć, Daniel.
Kacper.
Wierzysz może w magię?
Nie za bardzo.
Nie za bardzo? A udowodnić ci, że nie magia istnieje?
No spróbuj.
Możemy coś zrobić, tak? Tam są stare karty, nie? No. Wyjmiemy. Zobacz, są wszystkie inne, możesz się polosować. Możesz się przemieszać i polosować, tak? Trzymaj na chwileczkę. To pokażemy tutaj. Wszystkie karty są inne. Okej. Okay. Tak. Trzymaj kartę. Teraz to jest zwykła kartka, czysta z każdej strony, prawda? Czysta kartka, tak? Okej. Teraz zrobimy tak. Popatrzysz mi w oczy, a ja sobie spróbuję zapisać jedną kartę, ok? Dobra. Spójrz mi w oczy. Poczekaj. Dobra. To jest zapisane. Trzymaj tę kartę, kartę, tę, właśnie. Teraz powiedz, w którymś momencie wybrałem stop.
Stop.
Tu? Na pewno na tym miejscu, tak? Dobra. Twoją kartą jest jopek czerwo, tak? Jopek czerwo. Dobra. Teraz spróbuj od odwróć kartę i zobacz, co jest napisane na kartce. Rozegnij, no. I, i?
Kurwa.
Nie umiesz.
Ja pierdolę.
Wierzysz teraz w magię?
No nie, jak ty to zrobiłeś?
Ale jest fajne, prawda? A możemy jeszcze coś na szybko na przykład patrzeć, jeśli na przykład jest tutaj trójeczka, nie? Weźmie się w, w ręce, weź, złapią. Patrz, teraz jeśli przejedziemy kartami, to ona się powinna zamienić w ogóle w inną kartę.
Ja pierdolę. Nie, nie.
Fajne, nie? Tak? Dobra. <laughs> Dzięki.
Dzięki.